Mieć miejsce. Poprosił mnie, żebym pokwitował mu odbycie rozmowy,
Poprosił, ja też
bo nie ma, po prostu nie ma możliwości w innym przypadku sobie odzyskać kosztów przejazdu. I moje miękkie serce no, poskutkowało tym, że złożyłem ten podpis. Na tym moja współpraca, cała agentura moja się zakończyła. Nie odbyłem nigdy żadnego innego spotkania, nie podpisywałem żadnych dokumentów, a w tej chwili jestem po prostu zrównany niemalże, nie wiem, z tymi, którzy donosili na księdza Popiełuszkę czy na Grzegorza Przemyka w świadomości społecznej, przynajmniej tak to wygląda. Jestem ofiarą, tak jak tysiące ludzi w tym kraju są ofiarami Instytutu Pamięci Narodowej. Najgorsze jest to, że nie można właściwie się, trudno jest się bronić przed takimi pomówieniami, ponieważ no, istnieje coś takiego jak ustawa, bodajże to jest, ma rangę ustawy o zbrodni komunistycznej i funkcjonariusze, którzy przeprowadzali takie rozmowy, nie mogą w tej chwili powiedzieć, że fabrykowali jakieś dowody, że dopisywali sobie, że tych spotkań było więcej. Po prostu nie mogą, bo narażają się na prawo karne, które im w tym przypadku dotyczy, tak jak mówię, zbrodni komunistycznej, a ta zbrodnia dotyczy również fałszowania dokumentów. Cóż mogę powiedzieć? Funkcjonariusz podczas tego spotkania, to było na wiosnę bodajże 1989 roku. Po tym fakcie funkcjonariusz, który ze mną rozmawiał, krótko po tym fakcie został przeniesiony na studia do Legionowa. O ile wiem, to z Włocławka do Legionowa jest bodajże paręset czy kilkaset kilometrów. I jest to dowód na to, że tych spotkań więcej, jeden z dowodów na to, że tych spotkań więcej nie było. Poza tym spotkania takie no, byłyby karkołomne i bardzo utrudnione, ponieważ klerycy w seminariach chodzą po dwóch minimum. Ja nie miałem takiej możliwości, żeby się z tym panem więcej spotykać. Właściwie był na studiach stacjonarnych. Nie było, czy nie ma w tej teczce, jak rozumiem, żadnych dowodów, żadnych motywów pozyskania mnie jako współpracownika, czyli jakichś materiałów kompromitujących mnie jako powód do zwerbowania, ani pieniędzy, ani paszportu nie chciałem załatwić. A taki raport, takie rzeczy powinny się znaleźć w teczce personalnej.
Nie było żadnych dowodów na wydatki z funduszu operacyjnego. Ja nie chciałem kłamać w oświadczeniu lustracyjnym przed wyborami. Nie chciałem się przyznawać do współpracy ze Służbą Bezpieczeństwa, tak jak niektórzy koledzy, nie tylko z partii Palikota, zostali jak gdyby zmuszeni tym oświadczeniem do poświadczenia de facto nieprawdy, bo gro z nich, czy no nie wiem, może wszyscy nawet, są w takiej sytuacji jak ja, czyli uczestniczyli w jednym lub w dwóch spotkaniach, może oni, ja w jednym, ale musieli poświadczyć w tym oświadczeniu, że współpracowali, ponieważ no, byli wyciągani później przed sąd lustracyjny, tak jak ja mam wielką nadzieję, że znajdę się przed sądem lustracyjnym i z autorem jestem gotów się założyć albo ufundować panu autorowi z Rzeczpospolitej, nie wiem, wycieczkę dookoła świata, jeśli ten sąd lustracyjny mnie skaże. Chcę także powiedzieć, że takich przykładów, no ja jestem jedną z ofiar i mam nadzieję, że będę rzecznikiem tych ofiar, choćby biskupa Pieronka, który został zarejestrowany jako TW Felix. Udzielił biskup Pieronek, w odróżnieniu ode mnie, udzielił kilku, według zapisków SBK, udzielił kilku mało znaczących informacji ogólnikowych, cytuję, dotyczących archiwów kościelnych, procedury wewnętrznej, sądów kościelnych. Zgodził się dostarczać informacje o reakcyjnej emigracji w USA za cenę paszportu. Swój przypadek, proszę Państwa, spotkania z tymże SB-kiem opisałem 4 lata temu z własnej woli w tygodniku Fakty i Mity. Mam tutaj kserokopię, gdyby ktoś chciał tego artykułu. Wiem skądinąd, że inni klerycy kontaktowali się również, wymuszone były to spotkania, bo trudno mówić o kontakcie, kiedy puka do drzwi funkcjonariusz SB. Niektórzy, wiem to z rozmów, pamiętam, informowali Służbę Bezpieczeństwa o jakichś plotkach z seminarium, o tym, że jakiś profesor politykował w czasie wykładów. Takie informacje agenturalne wagi państwowej w cudzysłowie mogli przekazywać, bo innych informacji nie mieli. Mogę powiedzieć, <laughs> mogę przytoczyć Państwu jako dowód na to, co mówię, między innymi publikację księdza profesora Czesława Bartnika, który był wieloletnim rektorem Seminarium Duchownego w Lublinie i rektorem KUL-u.
Który to Czesław Bartnik w naszym dzienniku, no niestety muszę nasz dziennik zacytować, napisał tak w 2005 roku. Od początku lat 60., kiedy byłem 14 lat prefektem i wicerektorem seminarium lubelskiego, służby bezpieczeństwa nachodziły każdego kleryka w czasie ferii i wakacji w jego domu, nieraz kilkakrotnie. Pytali o kolegów, o przełożonych, o stosunek do Polski Ludowej, coś obiecywali, ale i grozili. Tylko dureń mógłby tych kleryków, a dziś wielu księży, umieszczać na jakiejś liście zasobów archiwalnych. Trzeba tylko upubliczniać nazwiska tych, którzy nachodzili kleryków, a jeszcze bardziej tych, którzy wydawali takie polecenia w całej Polsce. Zwykle kazali klerykowi podpisać, że nie powie nikomu o spotkaniu. Ogół odmawiał, ale czasem ktoś zaskoczony, przestraszony podpisywał. W Lublinie wszyscy klerycy meldowali mi o tych wizytach. Jakieś notatki, ewentualnie podpisy zostawały w teczkach. Klerycy byli odważni, jednak dziś pseudopolitycy nie rozumieją, że nachodzący ich milicjanci byli panami życia i śmierci. Mogli zrobić wszystko. A potem wzięli karnie do wojska, ilu księży zniszczyli. Na rozmowy z SB-kami byli narażeni biskupi i biskupi nie odmawiali, bo nie mogli, bo takie były czasy, bo taka była Polska Ludowa. Ja tym bardziej jako kleryk po drugim roku seminarium po prostu no, mogłem powiedzieć krótką bajkę o wężu, ale no, w tych czasach, proszę wybaczyć, bałem się powiedzieć to SB-kowi.
No dobrze, to rozumiem wszystko. Ja chcę jeszcze tu tytułem uzupełnienia dodać dwa zdania. Otóż pozyskanie w 1989 roku kleryka przez SB było idiotyzmem. Proszę wziąć pod uwagę, jaki to był czas. To był moment, kiedy była zmiana systemu. SB na pewno wtedy nie marzyło o tym, żeby pozyskać jakiegokolwiek kleryka. To po pierwsze. Po drugie, pan Roman Kotliński podpisał zobowiązanie do zachowania w tajemnicy faktu przeprowadzenia rozmowy. To standardowa procedura, każdy w tym czasie takie zobowiązania podpisał, nawet biskup.
Nieprawda.
Nie, większość, tak?
Nie, mniejszość.
Dobrze, tak się umówmy, że większość. Zobowiązanie do zachowania w tajemnicy podpisywała większość i to powiem od źródła pewnego, mianowicie od ludzi związanych z czwartym departamentem.
Mniejszość. Nie więcej niż 10%. Aha, bardzo dobrze.
Natomiast jeżeli chodzi o konkluzję tej całej sprawy, ja przypomnę jeszcze raz, ruch Palikota w związku z tą sprawą, ale nie tylko w związku z tą sprawą, wnioskuje o likwidację IPN-u i pełne ujawnienie wszystkich zasobów, które tam zostały zebrane. Trzeba raz na zawsze przerwać wojnę teczkową w Polsce, bo minęło już tyle lat, że naprawdę mało kogo obchodzi to, czy pan Roman Kotliński się spotkał z jakimś esbekiem na 15 minut i czy mu coś podpisał, czy nie. To naprawdę nie jest istotne.